Mój Boże, wieczorna cisza otula mnie jak miękki płaszcz. Zapada noc, gwiazdy migoczą na niebie jak drobne kryształki. W oddali słychać tylko szelest liści i cichy oddech ziemi. Mój Boże, wieczorna cisza otula mnie. Mój Boże, wieczorna cisza otula mnie. Szczęść Boże, drodzy bracia i siostry. Witam Was serdecznie na naszym wieczornym spotkaniu modlitewnym. To czas, kiedy możemy wspólnie oddać cześć Bogu i zjednoczyć się w modlitwie. Prośmy o łaski dla naszych rodzin, przyjaciół i całego świata. Niech ten wieczór będzie dla nas czasem refleksji, pokoju i radości. Niech Duch Święty napełni nasze serca miłością i nadzieją. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wieczorna cisza jak cichy anioł, który czuwa nad snem i chroni przed złem, otula mnie i daje poczucie bezpieczeństwa. Boże, nasz Ojcze, Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra i miłości. Prosimy Cię, otocz swoją opieką nasze rodziny, strzeż ich przed wszelkim złem i niebezpieczeństwem. Napełnij ich serca miłością, zrozumieniem i pokojem. Spraw, aby nasze rodziny były silne i trwałe. Pomóż nam wzajemnie się wspierać i szanować. Niech nasze domy będą pełne radości i szczęścia. Boże, W wieczornej ciszy jesteś jak przyjaciel, który słucha bez słów i pozwala odpocząć duszy. Otul mnie i daj ukojenie. Boże, nasz Ojcze, Ty jesteś naszą siłą i nadzieją. Ufamy Tobie i powierzamy Ci nasze rodziny. Amen. Kochani, wieczorna modlitwa jest jak zamknięcie drzwi domu po długim dniu. Przynosi spokój, poczucie bezpieczeństwa i pewność, że jutro znów otrzymamy je z nadzieją na nowy dzień. Bracie, siostro, niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą. Niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. Amen. Wieczorna cisza jest jak ciepły koc, który otula ciało i pozwala odpłynąć w marzenia. To czas na odpoczynek i na regenerację. Wieczorna modlitwa jak cichy anioł otula mnie i daje ukojenie. Wieczorna modlitwa jak ciepły koc otula ciało i pozwala odpłynąć w marzenia. Wieczorna cisza jak kojący balsam na rany dnia i na troski serca otula mnie, daje nadzieję, daje nadzieję na nowy dzień. Wieczorna modlitwa jak cichy strumień płynie przez serce i niesie ukojenie. Wieczorna modlitwa jak ciepły deszcz nawadnia duszę i daje, daje nadzieję. Wieczorna cisza jak kojący balsam na rany dnia i na troski serca otula mnie, daje nadzieję na nowy dzień. Amen.
Bracie, siostro, do Boga nie trzeba się spieszyć. Wystarczy iść. Oznacza, że w relacji z Bogiem nie jest ważne tempo, ale konsekwencja i wytrwałość. Nie trzeba się śpieszyć, aby zbliżyć się do Boga, ale ważne jest, aby stale podążać w Jego kierunku. Miłych snów życzę, moi drodzy przyjaciele.